A jakie postanowienia masz na ten nowy rok? Może jakieś nowe cele albo inwestycje? No bo też wiem, że miałyście coś razem działać ze swoją siostrą.
Wiesz co, znaczy inwestycje, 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 też nowe projekty. Właśnie niedługo projekt nowy właśnie z moją Asią. <laughs> Z Asią będzie premier nowego projektu z moją córeczką. To już za kilka dni będę mogła o tym mówić. I wiesz, i tak myślę, że co roku to tak, tak naprawdę nie mam takiego, że resolution, że muszę na przykład to i to i to zrobić, że wiesz, zawsze kocham nowe projekty, lubię nowe propozycje i wiesz, ale żeby też się szanować, żeby też więcej czasu dla siebie spędzić, bo odkąd miałam małą moją córeczkę, tak naprawdę nie byłam sama nigdzie na wakacjach, żeby tak się wyłączyć. To może w tym roku akurat mi się uda, żeby nie czuć się, że wiesz, wyrzuty, że zostawiam córeczkę, jadę sobie, wiesz, na wakacje z koleżankami, ale może w tym roku się uda.
Czy w 2024 roku planujesz jakieś nowe inwestycje, zakupy albo otworzenie jakiejś kolejnej firmy?
Inwestycja, tak, zainwestowaliśmy dosyć sporo w projekt, który będzie startował w połowie lutego. Może wyrobimy się na początku lutego. Pracowaliśmy nad tym 2 lata. Przeogromny projekt związany oczywiście z treningami, z relaksacjami, ze zdrowym stylem życia, w zupełnie nowej odsłonie, więc wierzę, że będzie to znowu takie upgrade'owane narzędzie wspaniałe do tego, żeby każdy mógł z niego korzystać w każdym zakątku świata.